Natomiast niesamowita kolekcja dzieł sztuki, yy, którą zgromadził właściciel Franz von Rose i który był mecenasem jednego z najwybitniejszych rzeźbiarzy symbolistów Adolfo Wirtha, można powiedzieć, przepadła oprócz pojedynczych obiektów. Dwa z nich do, yy, pojawiły się w naszych zbiorach dużo wcześniej. Zniknęła. Okazało się, że jednak ziemia nadal kryje, no, w strasznym stanie. Były to szczątki, można powiedzieć, i kilkanaście lat w pracowniach konserwatorskich Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, w połączeniu też z większym gronem specjalistów, archeologów, historyków sztuki, najpierw trwało przypasowywanie tych kawałków, a później scalanie, konserwacja. Udało się w ten sposób kilkanaście rzeźb po konserwacji zrekonstruować. My dzisiaj pokazujemy tylko dwie. Mamy w depozycie kilkanaście obiektów, w tym słynnego Sfinksa. No niestety z powodów takich, że waży pół tony i nie mamy go gdzie w tej chwili pokazać, a warunki atmosferyczne nie sprzyjają. Pokazujemy tylko dwie rzeźby. Popiersie Dionizosa, wykonaną przez Wirtha według antycznej kopii, i Fides. Tylko na zachętę. Postaramy się jak najszybciej pokazać więcej. No marzymy, żeby zrobić taki pokaz całego depozytu. Ale to tyle. Drugim takim no naprawdę spektakularnym zespołem obiektów, który dzisiaj też tylko symbolicznie pokazujemy, jest to jeden mebel, szafa, jak się okazało w trakcie prac konserwatorskich, szafa narożna, ale przeznaczona do przechowywania broni myśliwskiej. Jest to szafa z zespołu mebli, które dzięki projektowi lidzbarskiemu udało nam się w ubiegłym roku zakonserwować, a które no były przechowywane w różnym stanie w magazynach przepastnych naszych muzealnych. Dwie jeszcze takie szafy można podziwiać w holu w części barokowej. Tych mebli jest kilkanaście. Już na otwarciu pojawi się jeszcze pokazywany wcześniej w Lidzbarku przepiękny osiemnastowieczny sepet. Ale dzisiaj jesteśmy na budowie, także tylko na zachętę część obiektów pokazujemy. Tutaj też przykładem obiektów, które odzyskały swoje piękno i wysoką klasę artystyczną, są kafle.
Neorenesansowe, które były konserwowane w pracowniach uniwersyteckich Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, z którymi od kilkudziesięciu lat Muzeum Warmii i Mazur prowadzi współpracę w tym zakresie. Oprócz tego mamy obiekty od najstarszych archeologicznych, gdzie tu przed chwilą kolega pierwszą gablotę zaczął przygotowywać na wystawę, po zupełnie współczesne, tak jak tutaj pani Joanna Wilangowska stoi przy całkiem młodych obiektach przekazanych do naszych zbiorów jako darowizna do działu historii etnografii. I są to, tak jak dzisiaj niektórzy koledzy stwierdzili, że sami niedawno to jeszcze widzieli, a może nawet i są tacy, że doświadczyli, czyli na przykład sprzęt policyjny i umundurowanie. Jest tego naprawdę mnóstwo. Tutaj jeszcze wspomnę tylko o niesamowitej darowiźnie, która została przekazana do zbiorów naszej biblioteki i tutaj odpowie Barbara Michalska. Jest to archiwum pana Plotnowskiego, jednego z najdłużej działających etnografów zajmujących się kulturą ludową Warmiaków. Archiwum przeleżało i dopiero niedawno i są tam naprawdę fantastyczne rzeczy, bardzo ciekawe. Sami byliśmy zdziwieni, że takie rzeczy jeszcze gdzieś były, ale tutaj to już zostawiam pole do popisu opiekunom zbiorów, którzy najlepiej odpowiedzą na wszystkie pytania i zaprezentują nasze cenne eksponaty, które w ubiegłym roku y, przybyły do zbiorów lub odzyskały swoje piękno po pracach konserwatorskich. Tutaj proponuję, żebyśmy zaczęli, chyba że Państwo macie inne sugestie, no po prostu po kolei. Także no myślę, że zaczynając od najstarszych, które przedstawi,
Eksponatów, nie pracowników.
tak, no pracownik jeszcze w miarę młody, ale eksponaty za to najstarsze w naszych zbiorach przedstawi Jarosław Sobieraj z działu archeologii Muzeum Warmii i Mazur.
Trochę na roboczo, ale miało być na roboczo. W tym roku prezentujemy blisko czterysta eksponatów. Od najstarszych, od schyłku epoki kamienia po schyłek wczesnego średniowiecza, to jest pierwsza, późnego średniowiecza, przepraszam, to jest pierwsza z gablot. Przedmioty jak zawsze niezwykłe, jak zawsze nasi darczyńcy sprawiają nam niespodzianki swoimi znaleziskami.
Wśród nich oczywiście wszystkie kategorie przedmiotów użytkowych i ozdoby, i narzędzia, i broń, ale tegoroczny pokaz będzie poświęcony, w zasadzie jego motywem przewodnim będą atrybuty wojownika. I tutaj już więcej nic nie zdradzę, powiem tylko, że prezentować będziemy i włócznie, i oszczepy, i topory, i miecze, i takie elementy rynsztunku jak pasy do noszenia broni. Mamy w tym roku dwa rozbudowane pasy z pradziejów, czyli, czyli z pierwszych siedmiu wieków po Chrystusie, które będziemy rekonstruować tu i rozkładać w całości. Ale o tym w niedzielę opowie mój kolega, który przygotował prezentację.
Wyeksponowanych, to teraz czas na sztukę współczesną i mamy w tym roku naprawdę wyjątkową okazję i wyjątkową prezentację. Fragmentu tylko depozytu, który przekazało nam Muzeum Narodowe w Warszawie, rzeźb Adolfo Wilta, poddanych naprawdę wyjątkowemu też programowi konserwatorskiemu. Cała sprawa związana z Wildtem, z Dylewem, z rodziną von Rose, kolekcjonerami sztuki, Francem i, i, i też jego ojcem Ludwikiem. Cała ta historia jest niezwykle ciekawa, niezwykle frapująca i naprawdę warta tego, żeby opowiedzieć ją w sposób szczegółowy, ale przy innej okazji. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać dwie rzeźby autorstwa Adolfo Wilta. To jest Dionizos i obydwie rzeźby są kopiami rzeźb antycznych Dionizosa i rzeźba symboliczna nazywana Fides. Fides, czyli wierność. Obydwie te rzeźby powstały na początku dwudziestego wieku i obydwie te rzeźby i to, że pojawiły się w, w, w Dylewie, to, że zaistniały w kolekcji von Rose, wynikają z kontraktu, z kontraktu zawartego między Franzem von Rose a włoskim rzeźbiarzem młodym, dopiero tuż po ukończeniu akademii, Adolfo Wildtem. Miało to miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. I na podstawie tego kontraktu Adolfo Wild związał się z von Rose na blisko osiemnaście lat. Przez tych osiemnaście lat um, wszystkie pierwsze kopie swoich rzeźb wysyłał do Dylewa. I um, proszę, żebyście sobie Państwo wyobrazili, że samych rzeźb Wilta w Dylewie, w tym majątku, który bardziej Można określić jako dwór niż, niż pałac, było blisko pięćdziesiąt. pięćdziesiąt rzeźb Wilta, z których prawie trzydzieści to były jego autorskie kompozycje rzeźbiarskie, natomiast reszta to były kopie antyczne, bo antycznych rzeźb, kopie rzeźb renesansowych porzeźbił też według Michała Anioła, Donatella. I te wszystkie, te wszystkie kompozycje były w Dylewie. Była, to był oczywiście niewielki, niewielki tylko procent dzieł sztuki, które tworzyły dylewską, dylewską kolekcję. Mam nadzieję pokazać Państwu w przyszłości całość zbioru rzeźb Wilta, które znajdują się w kolekcji naszego muzeum, a także pokazać w sposób symboliczny, z czego te rzeźby, te konkretne powstały, z jakich niewielkich ułomków wydobytych przez archeologów i jak wielkiej pracy konserwatorskiej wymagały. Myślę, że połączymy to też z sesją, że zaprosimy konserwatorów z Warszawy, z Akademii Sztuk Pięknych, aby o tej swojej ogromnej, ogromnej pracy, której wynik tutaj Państwo widzicie, opowiedzieli.
Tak nie robimy.
Z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, ciut wcześniejsze dwa na górze, które stanowią taką kwintesencję polskiej szkoły plakatu.
Słucham? Tak, mam stanąć? To znaczy ja mówię o tym, że w ubiegłym roku Kongres Olsztyński wzbogacił się o przeszło sto sześćdziesiąt dodatkowych obiektów i wyposażył tylko fragment tego, co wzbogaciło nasze zbiory. Zaprezentowane te nabytki są w takim układzie chronologiczno-tematycznym.
Plakaty charakteryzujące się właśnie tak zwanym metody, jednak odwołaniem się do pewnego intelektualnego komunikatu niezwykle zwięzłego, bo musimy, jak patrząc na plakat, cały czas mieć w pamięci, że artysta za pomocą plakatu sto siedemdziesiąt i naszą polską myślę, samą Ja bym chciała tego psa, żeby miała ładne mieć, to jest raz malutkie, ale one takie słabe są.
Mój Boże, coś tu spadło.
Mm.
No bo nie ma papieru.
No, papierek to jest jedno, jedno, jeden papierek dla wszystkich.
Na